Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku, a dzisiaj sobie obejrzymy Świnkę Peppę przeróbkę z okazji trzystu subów. I bardzo wam dziękuję, widzowie, że wbiliście dla mnie te trzysta subów. Naprawdę dziękuję wam. To teraz lecimy z odcinkiem.
Paczka dla pana, panie Świnko.
Dziękuję, panie Zebro. Patrzcie, dostałem przesyłkę pocztową. Zgadnie ktoś, co jest w środku?
Dynamit. Co to zebra robi?
Dinozaur! Och, George! Stale na każde pytanie odpowiadasz dinozaur.
Ja wiem, co to jest. Nowa kamera.
Zgadza się. To
Dinozaur!
możemy nią filmować, a potem obejrzeć to w telewizorze. Nawet ja muszę czytać instrukcje. Hmm, to trudniejsze niż myślałem.
I zebra do pralki poleciała.
Mama Suzy Owcy ma taką kamerę filmową. Widziałam, że włącza się ją o tak.
No i zepsute.
Chodźcie tu wszyscy.
Janusz!
Jeszcze!
Dobrze.
Kolejny Janusz.
Jeszcze raz!
<laughs> Może powinniśmy sfilmować coś innego.
Nie.
George i Peppa nakręcili film.
Najpierw zobaczymy film George'a.
O co ci chodzi, ziom? Czy jestem raperem, czy też youtuberem, czy serio?
Trzy, trzy, trzy.
Zwykle udaje dinozaura.
To bardzo przerażający dinozaur.
No na pewno znowu to dinozaur. Nie, to dziecko.
Nie bój się, George. To nie jest prawdziwy dinozaur. Przecież to Teraz obejrzymy film Peppy.
Siema, jestem Marek. Dzisiaj
A któż to ma być?
Nie wiem.
gotujemy gruszkę Gosię na rozgrzanym oleju.
O Jezu.
Rozumiem.
Możemy ją także przyprawić solą.
O Jezu! Pluszaka przyprawia solą, o Jezu! O Jezu.
Brzuszek nie jest duży.
No na pewno nie jest duży, bo zaraz wybuchnie.
Gdy więcej jesz, to brzuszek
It's free, and effective.
To brzuszek robi kabum.
Download Duolingo.
No i niestety widzowie, reklama. Ale dobra, to polecimy na następny odcinek.
Cały dzień się bawiłeś tym złomem!
Pomi. Dobra, to to jest ta przeróbka.
Kiedy pada, Peppa i George muszą zakładać
Foliowe czapeczki.
George, musisz założyć czapeczkę. Foliowe czapeczki działają jak tarcza, chroniąc nasz mózg przed... Zaraz, a wy dokąd?
Doli dla doli dla
Peppa i George znaleźli małą kałużę z łajnem.
Fajno. A czemu nie szambo? Szambo, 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 szambo. O, piorun go.
Peppo, George!
Chodźcie już.
Dobra, liczę do trzech. Kurde, zapomniałem, że nie umiem liczyć.
George, co ty brałeś?
Że niby ja? Ależ nic.
O, biedny George.
A co ma być bogaty?
Bogaty.
Biedny
Spokojnie. Wezwę doktora Niedźwiedzia.
Halo, halo! Co? Halo!
Nie, to jest takie głupie.
Człowieku, odczep się ode mnie. Człowieku, czy ty normalny, czy walnięty? Dobra, nara.
No walnięty, no bo to nie jest.
Nie.
Nie. Nie. Nie, Pepo, nie.
Co się tu dzieje?
Nie wiem.
Biedny George. Idziemy prosto do łóżka.
Musisz troszkę poleżeć.
A za
Barany premium luzem masz pięćdziesiąt procent taniej, trzy czterdzieści dziewięć za kilogram.
A za Scooby chrupkę?
Doli dla
W takim razie nie pozostawiasz mi wyboru.
George jest piłką. <laughs> Nie.
Hmm. Ciekawe, czy można to zjeść. Mm, to znaczy...
Otwórz usta i powiedz... Peppo, może pokażesz George'owi, jak się robi.
Dobra, będę ciszej, żebyście też mogli
George jest chory. Ale na umyśle.
Czy George będzie brał lekarstwa?
Nie, ale powinien pić, bo mu to pomoże zasnąć. Do widzenia.
Nie dziękuję.
No dawaj ty stary złomie, bo ci dętki z kół porywam.
George, lepiej się czujesz? Proszę, nie kichaj tak głośno.
I rozwalił okno.
Co, co się stanęło?
George, przyniosłam ci zimne mleko.
I taki staje się ludem.
Drogie dzieci, pocałujcie misia w dupę.
Coś się popsuło.
Jak przyjemnie i cicho.
Nadszedł ranek.
Takie na nogę przychodzi.
Jeżeli chcesz kolejną część, to zasubskrybuj, dołącz do armii już teraz.
No na pewno dołączę do tej armii.
Pół na pół wjeżdża na stół, a do tego Pepsi za jedyne pięć złotych i dwa sosy gratis. Takie okazje nie czekają. Ty też.
No na pewno do niej dołączę. Żartowałem. <laughs> Dobra, no i ostatnia przeróbka.
Peppa i George jedzą swoją ulubioną potrawę.
Robaki.
Skończyłem!
To jest klocek Lego.
Peppo, powinnaś przejrzeć się w lustrze.
To mój ząb! Wypadł mi.
Martw się, Peppo.
Wyrośnie mi nowy, mamo.
Nie, nie, Peppo. A to znaczy, że przyjdzie do ciebie bombowa wróżka. Jeżeli dziś wieczorem położysz Lego pod poduszką, to
Bombowa wróżka pierdnie ci w nos.
Kiedy dorosnę, chcę zostać
bez zębów.
A ty?
Widzowie, sorry, że przerywam, ale to jest po prostu takie śmieszne, że muszę się ogarnąć. Dobra, już jestem ogarnięty, można oglądać dalej.
Chcę zostać menelem.
Po raz
Zanim się położycie, umyjcie
Oczy.
Co robisz?
Dobranoc, Peppo.
Dzień dobry. Mamo. Dzień dobry. Tato.
Dobranoc.
Nie śpimy całą noc, to może zobaczymy wróżkę.
Bombową
Two hours later.
I taka wróżka przychodzi z bombą. Podsadza im pod poduszkę, oni się budzą, a im ta poduszka wybucha.
George, słyszysz to?
O, to tylko George. Był tak zmęczony, że
Zaczął oglądać TikToki.
George nie potrafi.
Odłożyć telefonu przed snem.
Ja umiem.
Nadeszła
Bombowa wróżka!
Czy chcesz w zamian za twój ząb?
Bombę.
Dzięki, Peppo.
Była wróżka?
Bombowa.
Nie! Zajrzyjmy pod poduszkę.
Bomba.
Tato.
Bomba!
Cześć, z tej strony Gruza. Jeżeli chcesz więcej, to możesz zasubskrybować już teraz i do zobaczenia.
No i dobra, widzowie, to to było koniec. Ja dziękuję za odcinek i dziękuję wam szczególnie za te trzysta subów. No i cześć.